Czternasta niedziela zwykła. Pierwsze czytanie z Księgi Zachariasza mówi o królu, tajemniczym królu, ale zwycięskim, który przybywa na osiołku. Można by powiedzieć, co to za dziwny król, co przybywa na osiołku, na oślątku, źrebięciu oślicy. Otóż ten król, który nie przybywa na jakimś wielbłądzie albo na jakimś wspaniałym koniu czy na rydwanach, on używa w pewnym sensie środka bardzo pokornego. Natomiast pomimo tego, że używa środka pokornego, jest królem zwycięskim. On usunie rydwany z Efraima, a konie z Jeruzalem, łuk wojenny zostanie złamany, jego władztwo sięgać będzie od morza do morza, od brzegów rzeki aż po krańce ziemi. Wizja Zachariasza jest dosyć prosta, to znaczy będzie ktoś panował na tym świecie, jego władza będzie mocna, ale jego siła nie będzie siłą koni, siłą rydwanów, jego siła będzie siłą miłości, siłą pokory. Całkiem inny obraz, można powiedzieć, w tym świecie, kiedy wydaje się, że kto ma więcej wojska, ten jest silniejszy, kto ma więcej pieniędzy, ten jest silniejszy. Potem to proroctwo zostanie wypełnione w Jezusie Chrystusie, który pokazał, że jest Panem świata, jest królem nie dlatego, że krzyczał na ludzi, nie dlatego, że zmuszał ludzi do wiary ludzi, ale dlatego, że niesamowicie pełen miłości, pewien pokory podchodził do drugiego człowieka, pomagał drugiemu człowiekowi, otwierał serce drugiego człowieka na, na Boga. Środek się liczy. My, my często myślimy, że jakbyśmy mieli media super, to, to byśmy dotarli do ludzi, że jakbyśmy mieli pieniądze super, to byśmy dotarli do ludzi. To nieprawda. Tam, gdzie jest pokora, tam, gdzie jest miłość, tam można dotrzeć do ludzi w sposób o wiele bardziej mocniejszy niż tam, gdzie się do, do, dociera do ludzi siłą. Psalmista zwraca uwagę na to, co jest tą pokorą, co jest tym środkiem takim pokornym, słabym, który wydaje się być słabym, tak jak osioł, ale który prowadzi do zwycięstwa. I można powiedzieć, że tym środkiem jest miłosierdzie. Pan łagodny i miłosierny, Pan dobry dla wszystkich, Jego miłosierdzie nad wszystkim, co stworzył. Znowu wydaje się, że środkiem najlepszym byłaby zemsta, abyśmy tak naprawdę upupili tych, którzy są źli, abyśmy tak zdławili, abyśmy zdusili ich do więzienia, abyśmy ich zabili, abyśmy skonfiskowali mienie, to może by się raz na zawsze nauczyli, że tak się nie robi. A jednak Bóg mówi, nie, to nie jest najlepszy środek. On wydaje się być najlepszym środkiem, ale to nie jest najlepszy środek. Najlepszym środkiem na pomoc drugiemu człowiekowi jest łagodność, jest dobroć, jest miłosierdzie. Bądź miłosierny. Może po ludzku wydaje się, że przegrasz, może na krótki etap wydaje się, metę wydaje się, że przegrasz. Natomiast zobaczysz, że tak jak Pan Bóg dzięki miłosierdziu i dobroci rządzi przez wieki, będzie rządził na wieki, tak samo my dojdziemy do zwycięstwa nie przez jakąś wielką siłę, ludzką siłę, ale przez niesamowitą siłę miłosierdzia, miłosierdzia Bożego.
Drugie czytanie z listu do Rzymian świętego Pawła zwraca uwagę na napięcie między duchem a ciałem. Pisze Paweł, że wy nie żyjecie według ciała, ale według ducha. I spróbujmy sobie się zastanowić dzisiaj, na ile to stwierdzenie jest prawdziwe w naszym życiu. Czy to nie jest tak, że my jednak żyjemy według ciała? Że myślisz o tym, żeby się napić, myślisz o tym, żeby zjeść, myślisz o tym, żeby zaspokoić twoje pragnienia, nawet twoje chęci, które wychodzą, czy one są z ducha, czy one nie są raczej z ciała? Czy my bardziej pożądamy rzeczy cielesnych, czy pożądamy rzeczy duchowych? A nawet jeżeli jesteśmy w świecie ducha i mówimy o rzeczach, wartościach duchowych, czy to czy te wartości są rzeczywiście z Ducha Świętego? Czy to nasza dyskusja na temat wartości, aksjologii, na temat tego, co dobre, tego, co złe, czy ona jest rzeczywiście z Ducha Świętego? Byłoby pięknie, gdybyśmy zapragnęli tego, co chce Duch Święty. Gdybyśmy zapragnęli tego, żeby w życiu trochę więcej postawić na Ducha, bo nie jesteśmy tylko cieleśni. Bo jak się zamkniemy na, tym, co, na to, co cielesne, jak się zamkniemy w tym, co cielesne, to naprawdę tak zredukujemy nasze człowieczeństwo, że nie będziemy szczęśliwi. Będziemy przymuszeni, przyduszeni, przymuleni, ale nie będziemy szczęśliwi, bo szczęście człowiekowi daje dopiero pełnia ducha. Kiedy w nas jest Duch Boży, kiedy jest Duch miłości, kiedy jest Duch pokoju, Duch radości, kiedy jest Duch Święty, wtedy człowiek dopiero może być szczęśliwy. Ewangelia Mateusza przypomina o, o tym, że no może być tak, że, że nie jesteś szczęśliwy. Może być tak, że nie masz swojego ducha, Ducha Bożego. Może być tak, że jesteś mega przygnieciony. Więc Jezus mówi, przyjdźcie do mnie, wszyscy, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. I zauważmy to jed, ten początek tego zdania. Przyjdźcie do mnie. Przyjdźcie do mnie. Trzeba się ruszyć. Nie można siedzieć na miejscu. Nie można myśleć, że Bóg musi do nas przyjść. Musimy zrobić jakiś krok ze swojej strony. Musimy pokazać, że nam zależy na tym, żeby się zmieniło to, co jest w naszym życiu niedobre. Ale Jezus mówi, przyjdźcie do mnie. Nie do uczniów, nie do apostołów, nie do mamy, taty, do męża, do żony, do dziecka. Przyjdź do mnie. Nikt nam tak w życiu nie pomoże jak Pan Bóg. Czasami szuka, czasem szukamy pomocy ludzi, prosimy ich o to czy o tamto. Wydaje się, że nam, nam że to jest tak łatwe do, do uzyskania, ale prawda jest jedna. Nikt nam tak nie pomoże jak Pan Bóg. Tylko Bóg jest tym, który jest w stanie nam pomóc w najtrudniejszych sytuacjach. Przyjdźcie do mnie wszyscy. Jest, jest niesamowitym apelem do ludzi, którzy są pokrzywdzeni, którzy są odrzucani, którzy są zmarginalizowani. Jest apelem do nich, przyjdź do Jezusa. Dobrze, jak są dobrzy ludzie. I Bogu, miejmy nadzieję, że Pan Bóg ześle też dobrych ludzi, żeby, żeby nam pomóc. Ale to, co jest absolutnie naszym obowiązkiem, to jest przychodzić do Jezusa. Przychodzić do Boga. On, On jest jedynym oparciem, na którym nigdy się nie, nie zawiedziemy. Jest jedynym kimś, do którego naprawdę można przyjść z najcięższymi grzechami, z największymi obciążeniami, z największymi trudnościami.
Do Niego można. Do, są może ludzie, do których nie można. Do Boga zawsze można przyjść. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.